208 2008, 308 3008, 508 5008. W gamie Peugeot tradycyjne nadwozia mają 1.0, a crossovery 2.0. Aż tu nagle pojawia się Peugeot 408. Crossover z jednym zerem. Gdzie plasuje się w gamie modelowej i czy w ogóle jest w niej potrzebny? Zapraszam na test. Przez lata Peugeot oznaczał modele w prosty sposób. Pierwsza cyfra oznaczała segment, druga, czyli 0, była elementem stałym, a trzecia oznaczała generację. Aż pod koniec pierwszej dekady XXI wieku Peugeot odbił się od ściany. Skończyły się numery generacji, a w dodatku pojawiły się nowe segmenty. I tak przyjęto, że 108 to najmniejszy z modeli, a 508 największy. Do tego podwójne 0 oznaczać będzie crossovery, które kolejno zastępowały minivany i niektóre modele specjalne jak 207 SW Outdoor. I wszystko dobrze działało, aż pojawił się coupe crossover z jednym zerem, model 408. Pierwsze skojarzenie to musi być następca 407, ale nie, bo model z segmentu D to obecnie 508. Występuje jako liftback i kombi, a duży rodzinny crossover to model 5008. 408 powinien więc wypełniać lukę między 308, 308 kombi, 3008, a modelami z segmentu D, czyli takie 3008 coupe, ale chyba wyszło bardziej 5008 coupe. To wszystko bardzo skomplikowane i nie pomaga fakt, że na niektórych rynkach 308 sedan występuje jako 408. Europejski 408 jest krótszy tylko od 508, a dłuższy rozstaw osi ma jeszcze 5008. Większe bagażniki mają 308 kombi i 5008. 408 jest dłuższy nawet od Toyoty RAV4. Bagażnik jest tak głęboki, że moja duża walizka mieści się na sztorc na długim boku. Tak głęboki bagażnik ma na przykład Skoda Enyaq. Bagażnik ma 536 litrów pojemności w wersji z napędem benzynowym, 508 z opcjonalnym systemem Audio Focal. Z napędem hybrydowym typu plug-in pojemność spada odpowiednio do 471 i 454 litrów. Podobnie jak w Peugeot 308, akumulator trakcyjny zjada część przestrzeni pod podłogą bagażnika. O ile podobnie jak w 308, również w 408 nie ma płaskiej przestrzeni ładunkowej, o tyle w 408 pojawiły się rzadko spotykane w samochodach francuskich haczyki na siatki z zakupami. Korzystałem z nich, podobnie jak z kieszeni z siatką po prawej stronie i elastycznych taśm po lewej stronie. To wszystko przydaje się, kiedy nie chcesz, żeby różne drobiazgi obijały się po przepastnym bagażniku.
Elektrycznie sterowana klapa bagażnika tylko w topowej wersji GT. To jest środkowa wersja Allure Pack, czyli klapę trzeba samemu otwierać. Tu akurat pomagają mocne teleskopy, ale trzeba też samemu ją zamykać. Tu akurat teleskopy nie pomagają, bo trzeba mocno trzasnąć klapą. Nawet jeśli wygląda na zamkniętą, to na desce rozdzielczej nie gaśnie lampka ostrzegawcza. I przypomina mi to sytuację z moim Peugeot 306. Kupiony nowy w polskim salonie w 2000 roku, też miał problem z niedomykającą się klapą. Poprosiłem serwis o wyregulowanie zamka. Panie, za parę miesięcy uszczelka panu sparcieje, wszystko będzie dobrze. Przez 12 lat nie chciała sparcieć. Francuska jakość. Peugeot 408 ma niemal 19-centymetrowy prześwit, nie tak wysoki jak 3008 czy 5008, ale o ponad 4 cm wyższy niż 308, 2,5 cm wyższy niż moje Mini Countryman, o prawie centymetr wyższy niż Kia Sportage. Ale podobnie jak większość innych modeli Peugeot, również 408 nie występuje z napędem na wszystkie koła. Nawet z napędem hybrydowym typu plug-in jest tylko napęd na przód. Czyli bezpiecznie zaparkujesz przodem do krawężnika, ale z asfaltu staraj się nie zjeżdżać za daleko. Rzadko opowiadam o wyglądzie samochodu, bo ten przecież widać w przebitkach. Jednak Peugeot 408 zasługuje na szczególną uwagę. Z każdej strony coś się dzieje. A to przetłoczenia, a to linie tnące elementy zderzaków w różnych kierunkach. Do tego trójwymiarowa maskownica chłodnicy i płaska tylna szyba, nad którą wystają dwie lotki. To jest samochód, przy którym należy się zatrzymać, cofnąć parę kroków, podziwiać całość, a potem zbliżyć się i podziwiać szczegóły. Na kanapie jest dużo miejsca na nogi, co było akurat do przewidzenia, i niewiele miejsca nad głową, co poniekąd też było do przewidzenia, bo różnica w wysokości nadwozia między 308 a 408 jest mniejsza niż różnica w ich prześwicie. Z tyłu są spore kieszenie w drzwiach, uchwyty na napoje w podłokietniku, zanim przebicie do bagażnika. Kanapa dzielona jest w proporcjach 40 na 60 i isofiksy tylko na kanapie. Jest nawiew klimatyzacji i dwa porty USB. Podłoga nie jest płaska. Kokpit 408 to w dużej mierze powtórka z 308. Przy wsiadaniu trzeba pokonać wysoki próg, więc jeśli crossover miał Ci ułatwić wsiadanie i wysiadanie, poćwicz w salonie. Przy okazji trzeba bardzo precyzyjnie ustawić wysokość kierownicy, żeby z jednej strony nie zawadzać o nią udem przy wsiadaniu, a z drugiej strony, żeby nie zasłaniała zegarów. Od 208 z 2012 roku Peugeot stosuje w swoich samochodach koncepcję iCockpit. Polega ona na zmniejszeniu wieńca kierownicy i wyniesieniu zegarów na szczyt deski rozdzielczej, czyli zamiast zerkać na zegary przez kierownicę, Kierowca w założeniu powinien mieć cały czas zegary w polu widzenia nad wieńcem kierownicy. I zanim zaczniesz to rozwiązanie krytykować, dodam, że jego współautorem jest polski designer Adam Bazydło. Czyli mamy polski wątek i nie wolno go krytykować, bo Polska mistrzem Polski. Więcej o genezie koncepcji iCockpit i zastosowaniu w praktyce, kiedy ruszymy w drogę. Na razie wspomnę tylko, że rozumiem, co projektanci chcieli osiągnąć i kiedy już siedzę za kierownicą, uważam, że ten układ jest równie komfortowy jak tradycyjny kokpit. Ale rozumiem też zastrzeżenia niektórych kierowców, którzy nie są w stanie znaleźć takiego ustawienia kierownicy, żeby wygodnie wsiadać i nie zasłaniać sobie zegarów. Ja też nie widzę na przykład napisu Peugeot i francuskiej flagi na dole wyświetlacza. A propos wyświetlacza, to tryb trójwymiarowego wyświetlania danych, który zadebiutował kilka lat temu w obecnej generacji 208, dostępny jest tylko w najwyższej wersji wyposażenia. I Peugeot chyba już powoli od niego odchodzi, bo skupia się przede wszystkim na trybach dwuwymiarowych. Informacje i sposób ich wyświetlania przed kierowcą można skonfigurować. Skonfigurować można też zawartość środkowego wyświetlacza oraz wyświetlacza ze skrótami do najczęściej używanych funkcji. Od zeszłego roku, kiedy jeździłem Peugeot 308, w którym zadebiutował ten system inforozrywki, mam wrażenie, że minimalnie zmienił się interfejs i system jest bardziej stabilny. Nie mam już problemów z ciągle rozparowującym się Bluetoothem. Nadal nie podoba mi się, że włączenie ogrzewanych foteli czy zmiana ustawień temperatury wymaga kilku kliknięć, ale nic na to nie poradzę. Co więcej, kiedy korzystam z Android Auto, muszę wrócić do systemu Peugeot, żeby powyższymi funkcjami sterować. I nadal nie ma możliwości skonfigurowania otwierania i zamykania zbliżeniowego. Podchodzisz do samochodu i się otwiera, oddalasz się i samochód się zamyka. W moim wypadku oznacza to otwarcie samochodu w drodze do bramy, zamknięcie, kiedy dojdę do bramy, a następnie ponowne otwarcie, kiedy wracam od bramy do samochodu. Za każdym razem piknięcie, suboptymalne, kiedy wyjeżdżam z domu nad ranem i nie chciałbym niepotrzebnie hałasować. Poza tym jest ładowarka bezprzewodowa, pod nią półka, uchwyty na napoje, spory schowek pod podłokietnikiem i duży schowek przed pasażerem. Kieszenie w drzwiach też są obszerne. Są też dwa porty USB-C, jeden koło uchwytów na napoje, drugi w podłokietniku. Oba w prostokątnych obwódkach, więc za pierwszym razem można się zdziwić, kiedy weźmiesz z domu kabel z końcówką USB-A. Aby samochód włączyć lub wyłączyć, musisz dłużej przytrzymać przycisk start.
To jest wersja z trzycylindrowym silnikiem 1.2 o mocy 130 koni mechanicznych. To obecnie główny silnik bez hybrydy typu plug-in w europejskiej gamie Stellantis. Można go znaleźć nawet w o wiele większym Peugeot 5008. Często słyszę zarzuty, że przecież taki mały silnik nie nadaje się do dużych, ciężkich samochodów. Tak, ale to zależy od tego, gdzie i jak się jeździ. O ile nie planujesz ścigać się ze świateł i nie musisz wyprzedzać każdego samochodu, który śmie jechać z przodu, to ten silnik w zupełności wystarcza. Ostatnio przejechałem kilkaset kilometrów po Francji i po drodze jest tyle fotoradarów, że tylko osoby zaznajomione z danym odcinkiem drogi pozwalają sobie czasem na wyprzedzanie. Ale zapewniam, że temu silnikowi starcza tchu nawet do jazdy z prędkością 140 km na godzinę, przy czym jak na tak mały silnik napędzający tak duży samochód, wewnątrz jest zaskakująco cicho. To akurat Stellantisowi wychodzi. Obiecywany przez producenta czas od 0 do setki to 10,4 sekundy, a od 80 do 120 km na godzinę 7,6 sekundy. Do setki w trybie normalnym było trochę więcej, w trybie sportowym trochę mniej. Od 80 do 120 7,7 sekundy w obu trybach. Oczywiście w samochodzie byłem tylko ja i mój sprzęt wideo. Z pasażerami byłoby gorzej. Gorzej byłoby też z przyczepą. Do 1350 kg. Obiecywane zużycie paliwa w cyklu mieszanym na poziomie 6 litrów na setkę jest optymistyczne, 7-8 litrów jest bardziej realne. Skrzynia biegów zamula, a niska pojemność silnika nie pomaga przy nagłych manewrach, więc jedź spokojnie, najwyżej dojedziesz do celu parę minut później. O wyciszeniu już wspominałem, a jak z komfortem foteli i zawieszenia? Fotele są bardzo dobre, niezależnie od wersji wyposażenia można dobrać fotel kierowcy z certyfikatem AGR, czyli niemieckiego Stowarzyszenia na Rzecz Zdrowych Pleców i to akurat warto. Co do zawieszenia mam mieszane uczucia. Na gładkim asfalcie 408 jest komfortowe bez zbędnych przechyłów, ale kiedy pojawiają się niedoskonałości w nawierzchni, zawieszenie potrafi nieprzyjemnie dobijać, niemal tak jak miało to miejsce w koreańskich samochodach sprzed kilkunastu lat. Tu wrócę do koncepcji iCockpit i jej genezy. Podróżujący w złą pogodę projektanci zauważyli, że kiedy trzeba skupić uwagę na drodze, kierowca nie powinien być zmuszony do spuszczania wzroku, aby kontrolować wskaźniki. Dlaczego zamiast zastosować znany od lat w PSA wyświetlacz przezierny, postanowili zmieniać układ deski rozdzielczej? Zapewne z wyliczeń wyszło, że tak będzie taniej i nie mam im tego za złe. Zamiast wybierać droższą wersję wyposażenia, mam namiastkę droższego rozwiązania w standardzie. Ale to, co dzieje się na wyświetlaczu przed kierowcą, sprawia, że często muszę jednak odwracać wzrok od drogi.
Na przykład wskazówki z nawigacji Android Auto pojawiają się na chwilę i znikają. W teście Peugeot 308 zwróciłem na to uwagę, ale nie udało mi się tego zreplikować do kamery. Teraz już wiem, o co chodzi. Mam wrażenie, że przez kolejne lata projektanci zapomnieli, po co powstał iCockpit. I dziś jest to po prostu inny układ deski rozdzielczej, który niekoniecznie niesie ze sobą udogodnienia, które zakładali jego pomysłodawcy. Przynajmniej dane z adaptacyjnego tempomatu w Peugeot są bardziej czytelne niż w Oplu, chociaż samo działanie adaptacyjnego tempomatu ze wspomaganiem utrzymania na pasie ruchu jest przeciętne. O ile działa nieźle na autostradzie, o tyle poza nią system gubi drogę na ostrzejszych zakrętach, nawet jeśli z przodu jedzie inny pojazd, który wykonuje manewr prawidłowo. O ile widoczność wstecz jest niezła jak na ten rodzaj nadwozia, o tyle masywne słupki A ograniczają widoczność przy skrzyżowaniach. Prawdziwa kamera 360 tylko w topowej wersji wyposażenia, niższe wersje mają kamerę cofania z doklejanym obrazem imitującym widok z lotu ptaka. Ceny Peugeot 408 zaczynają się od 143 tysięcy złotych za wersję Allure ze 130-konnym silnikiem 1.2 PureTech i 8-stopniową automatyczną skrzynią biegów. W chwili pisania scenariusza dostępny jest jeszcze napęd hybrydowy typu plug-in o mocy 180 lub 225 koni mechanicznych w cenie od 190 550 zł. Wersja z napędem elektrycznym ma być dostępna w późniejszym terminie. Testowy egzemplarz w środkowej wersji wyposażenia Allure Pack z silnikiem 1.2 i dodatkowym wyposażeniem kosztuje 154 400 zł. Peugeot 408 może i trudno zaszufladkować, ale to przyjemny i nadspodziewanie praktyczny samochód, którego na pewno nie zgubisz na parkingu. A jak Tobie podoba się Peugeot 408, napisz mi w komentarzach pod filmem.
Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą, link na ekranie. A pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji.